Cześć, z tej strony F P K z drużyny OutOfRange i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować moją bitwę na typie pięćdziesiąt dziewięć. Bitwa sama w sobie nie jest jakąś niesamowitą bitwą pod względem zrobionego wyniku, ale sądzę, że prezentuje ciekawą możliwość rozgrywki czołgiem średnim na mapie, jaką jest koło podbiegunowe. Gram tutaj razem z kolegą Mszczuj ze Skrzynna, z klanu Bipro. Także zobaczymy, co ja tutaj zrobię. Pierwsze co to postanowiłem, że pojadę na lewo. Typ pięćdziesiąt dziewięć należy do czołgów dość mocno opancerzonym, a jako iż losowanie mi sprzyja, są maksymalnie ósme tiery, a dodatkowo nie ma artylerii, która właśnie mierzy tutaj zwykle na lewo, czyli na te okolice tak zwanego Mordoru. Postanowiłem, że wykorzystam jego pancerz, a tym bardziej wieżę. Typ ma też dość dobre opuszczenie działa, także no połączenie tego wszystkiego może się okazać naprawdę tutaj zabójcze. Bardzo szybki dojazd na miejsce umożliwia mi oczywiście prędkość tego czołgu. Swoje oczywiście robią też perki, z racji tego, że na tym czołgu już mam naprawdę rozegraną bardzo dużą ilość bitew i powiedzmy, że no wszystko co najważniejsze mam zrobione z perków i, dodat- i dodatkowo jeszcze różne inne rzeczy, które powiedzmy, że mnie dość mocno też wspomagają. Pierwsze tutaj widzimy strzały na dojeździe w przeciwników. Warto jeszcze teraz wspomnieć, że korzystam tutaj z racji i jest to jeszcze full gold, także jest to bitwa taka totalnie na wypasie. Postanowiłem, że e, trzeba zagrać na sto procent. No i widzimy na razie tutaj pierwsza pestka, już powiedzmy w tego F C M A. Zobaczymy, jak się to dalej potoczy. Potem kolejna pestka tutaj w Pershinga. No i ogólnie tutaj ta pozycja taka była dla mnie dość dobra. Ja się starałem tutaj wymieniać pestkami z tym F C M-em i co mnie zdziwiło, mimo że nie ruszałem się może jakoś super, to ten F C M tutaj trafiał mnie i efektywnie mnie penetrował po tych włazach, które też możecie zauważyć na wieży typa. Także to nie jest też tak, że ta wieża nie ma w ogóle żadnych weak spotów. Widzimy tutaj, ja mu oddaję. Wykonałem dość dobry tutaj strzał, szybko strzeliłem, schowałem się i zobaczymy, co się stanie dalej. Oj, i niestety teraz on był lepszy, wsadził mi pestkę. Naprawdę byłem pod wrażeniem umiejętności tego gracza. No zwykle no nie jest łatwo strzelić bezpośrednio w weak spota, w czołg, który naprawdę dość szybko się porusza. Dlaczego w ogóle, no tak no, może przejdę do tego, co chciałem powiedzieć wam na samym początku. Pokazuję wam tą bitwę dlatego, że no tutaj, gdzie przyjechałem, zwykle jeżdżą czołgi ciężkie, a ja jednak się tutaj udałem z kolegą z Plutonu. No i tutaj zwróciłem mu uwagę, że słuchaj, wjeżdżają nam na dupsko, no i staraliśmy się tutaj ich odeprzeć, ich ataki. A tutaj no poniekąd fartowny strzał, można powiedzieć sam w sto dwunastkę, widzicie dlaczego.
No i tutaj skwasiłem pod względem strzału do tego Super Persa, z racji tego, że powinienem jeszcze troszkę wyżej mu tam strzelić. O, właśnie tutaj, tego jakby weak spota na wieży. On tam ma jakby tak zwane garnki i tam naprawdę pestki bardzo ładnie wchodzą. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo dalej. No na razie widać, że przeciwnicy jeszcze tutaj się mocno trzymają. E, tam kolega na I S szóstym na razie trzyma jeszcze górę. E, no ale ja w tym momencie już się z nim kontaktowałem, że słuchaj, powinniśmy tutaj jak najszybciej ten dół spuszować, zaatakować. No i zaraz zobaczycie, co tak naprawdę się wydarzy. Ja no nie posiadam już dużo H P, z racji tego, że już mam pięćset pięćdziesiąt dwa, a on nie dość, że posiada ciężki czołg, to jeszcze tego H P ma dużo, więc postanowiliśmy, że kolega wyjedzie jako pierwszy. T trzy dwa oddaje strzał, no i ja to wykorzystałem. Umówiliśmy się, że strzelimy do F C M A z racji tego, że miał on najmniej H P, no i po prostu go wybiliśmy na naszą salwę. A tutaj no totalna po prostu beznadziejna pestka z mojej strony. Nawet nie wiem, jak to komentować, ale zobaczmy, co się będzie działo dalej. Poprawiam tutaj gąskę tej T trzy dwa, żeby się przypadkiem nie ruszyła. Kolega dobija, e, ją i no przeciwnik wyeliminowany. E, jest tutaj dalej jeszcze I S sześć. Widzieliśmy, że tam na minimapie też się kręci gdzieś K V cztery, z daleka R H M, także ciekawie jeszcze nie jest. Powiedzmy, że osiem siedem wynik zespołowy. Dobijam tego I S A szóstego. No gościu trochę powiedzmy był zajęty tą walką z tymi czołgami, które były naprzeciwko niego, a nie mną. Ja tutaj widzicie jeszcze dostaję z zaskoczenia pestkę. E, dostałem ją w wieżę. Nie spodziewałem się tego. Najprawdopodobniej no był tam to jeden z T D ków tam zakampionych z tyłu. No i co ja tutaj postanowiłem z kolegą? Że wrócimy i opanujemy sytuację, jaka jest na bazie, no bo właśnie zobaczcie, jest tam już I S trzy, który ma tysiąc pięćset H P, dodatkowo jeszcze inne tam jakieś poszczególne czołgi, które stwarzały w tamtym momencie niewątpliwie bardzo duże zagrożenie i mogły ewentualnie nas skapować, po czym albo nawet wyeliminować na początku przeciwników, po czym zaatakować nas od tyłu. Dlatego postanowiliśmy, że się wycofamy. No ja tutaj no, mam znaczną przewagę, powiedzmy na, na, na dojeździe, z racji tego, że no, typ jednak jest czołgiem średnim. E, może nie jest to jakiś tak zwany demon prędkości, ale jednak swoje możliwości jazdy, no sądzę, że prezentuje dość dobrze. Także zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Ja staram się oklepywać tego I S A. Tutaj niestety y, zły strzał trochę z mojej strony, nietrafiony, także widzicie, że sporo błędów całkiem popełniłem w tej bitwie, jeśli chodzi o w ogóle celność moich strzałów. No ale zobaczymy, co się będzie działo dalej. Tak naprawdę ci przeciwnicy zostali wyeliminowani. No i ja się kieruję dalej. Kieruję się dalej, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Chciałem wybić tego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, który już tam ledwo co dyszy. No ale No, niestety on mi sprzedał pestkę z heków, także on mi jakiś tam damage niestety jeszcze zadał na tym dojeździe, a ja sam nie zdążyłem go dobić z racji tego, że dobił mnie, powiedzmy, że mój pobratyniec pięćdziesiąt dziewięć Patton. Ja się kieruję dalej, stwierdziłem, że to nie jest jeszcze taki hop-siup. Czasami się wydaje graczom, że bitwa w takim momencie jest wygrana, dwanaście do dziewięciu, ale no lepiej podejść tak z chłodnym takim jakby obyciem, no i spokojnie jeszcze przeanalizować sytuację, bo jednak K V cztery um, to jest to no, nie lada wyzwanie jednak dla, dla obojętnie tak naprawdę jakiego czołgu też na ósmym poziomie. No a R H M powiedzmy, że niesamowite działo, o właśnie wyeliminował nawet A M X pięćdziesiąt sto, ale ja w tym samym momencie zobaczyłem, jak Panzera cztery oddaje do niego celny strzał, no i kieruje się dalej, kieruje się dalej, tam e, próbował jeszcze inne osoby do niego strzelać, niestety nie skończyło się to pozytywnie. No i ja jadę dalej, postanowiłem, że po prostu oflankuję tych przeciwników, że będzie to najlepszą decyzją, e, nie ma co po prostu e, już tutaj cudować, z racji tego, że posiadam już tylko dwieście dwadzieścia cztery H P, nie jest to wcale dużo. E, no ale może w tym momencie przejdę też do tego, co się tam działo na tym Mordorze. Widzieliście, że dzięki współpracy, tak naprawdę dzięki komunikacji, no, z której ja tam korzystałem wraz z kolegą, można naprawdę wiele zdziałać. No i mimo, że byłem czołgiem średnim, to spokojnie mogłem no, walczyć nawet z czołgami ciężkimi, dlatego że wykorzystywałem akurat zalety mojego czołgu. No i nie ukrywajmy też, że e, no po prostu jeszcze golda i dodatkowe racje, które też na pewno dość mocno mnie wspomagały w walce z tymi ciężarami. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo dalej. Wyeliminowałem przy okazji tego jak Panzera. No i jedziemy, jedziemy dalej. Już K V cztery został na dobiciu. Także no bitwa już widzimy, że no można powiedzieć, że jest wygrana. No już tutaj się nie oszukujmy, że tak naprawdę już w takiej sytuacji, kiedy już jest czternaście do dziesięciu, to już w sumie można powiedzieć, że najprawdopodobniej tego przeciwnika zaraz obali się. Tym bardziej, że no nie sposób, żeby przeciwstawił się takiej ilości czołgów, jakby na niego wyjechała. No ja się tutaj kieruję tam, gdzie mniej więcej on się wcześniej mm, znajdował. No i zaraz zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Jadę sobie, jadę sobie, jadę. I pokazał się K V cztery. No i pierwszy strzał, pięknie, wszedł damage, także bardzo fajna sprawa.
Kolejny strzał w K V cztery, ale niestety się dingnąłem, niestety się odbiłem. Zobaczymy, jak dalej będzie. No i przebicie oczywiście w bok wieży to jest naprawdę komfortowe bardzo miejsce dla mojego czołgu, żeby go spenetrować. No i przeciwnik został wyeliminowany. Także przejdźmy po prostu do wyników bitwy. Dobrze, jesteśmy już e, przy wynikach bitwy. Dostałem tutaj jeszcze dodatkowo odznakę mistrzowską, duży kaliber, e, ale sądzę, że nie będziemy się na tym jakoś szczególnie skupiać, tylko zagłębimy się bardzo w to, jakie czołgi między innymi e, tutaj miałem możliwość spotkania. Także T trzy dwa, sto dwanaście, F C M, e, no nawet I S sześć, I S trzy, także było, było trochę tego. E, no i może zobaczmy, ile tego damage'a jeszcze. cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden, cztery fragi. To tak jak wspomniałem, nie jest to oszałamiający wynik, ale bardziej tą bitwą chciałem ukazać ciekawą możliwość rozgrywki, na pewno odmienną. E, no i mam nadzieję, że ta bitwa wam się, e, spodobała. Ja wam dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.